Święta Wielkanocne to bardzo rodzinne święta. Życzymy Państwu, aby były one radosne, szczęśliwe. Spędźcie je w domu rodzinnym. Przesyłam również do Państwa życzenia płynące od wielu osób na moje ręce, ale dla Państwa, dla wszystkich jastrzębian. Niech te święta będą najpiękniejsze, jakie sobie wymarzycie. Wiele radości, słońca, a przede wszystkim pogody ducha i dobrych ludzi wokół, serca i miłości. Wszystkiego dobrego.
Z okazji Świąt Wielkanocnych wszystkim mieszkańcom wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego i co sobie życzą w życiu osobistym.
Ja chciałabym życzyć wszystkim mieszkańcom Jastrzębia błogosławieństwa Bożego od Chrystusa zmartwychwstałego, zdrowia, szczęścia, a wszystkim dzieciom bogatego zajączka.